Każde zadanie jest mega trudne, naprawdę. Siedząc przed telewizorem, oglądając teleturniej jakiś, czy ten na przykład program, czy można powiedzieć, no jak oni mogą tego nie wiedzieć, jak oni tego mogli nie policzyć, jak oni mogli tego nie znaleźć. Ale naprawdę w sytuacjach takich, powiedzmy, podbramkowych, stresowych, kiedy trzeba wykonać naraz parę czynności, rzeczy oczywiste stają się nieoczywistymi.
Dowiedzieliśmy się, że jesteśmy bardziej roztrzepani, niż nam się wydawało.
To prawda.
Staramy się po prostu wypaść jak najlepiej, ponieważ no, każdy, wydaje mi się, to jest normalne, że jak ktoś coś robi, no to jakby lubi robić dane rzeczy najlepiej. No może nieprzewidywalne.
Ale zadania są nie, często nieprzewidywalne, więc e, ciężko się też obwiniać, jeśli coś nie wyjdzie, ponieważ są takie em, e, różne momenty w tych zadaniach, gdzie naprawdę bywa trudno i, i niezależnie od tego, czy się jest wysportowanym, czy nie, czy się jest e, asem e, inteligencji, czy nie, można po prostu się pomylić, bo dzieje się, pewne rzeczy dzieje się, dzieją się bardzo szybko i nie na wszystkie mamy wpływ.
Tak, no nas...
Zostały zaproszone pary bardzo mocne, ale każda inna i właściwie każda para ma, ma swoją własną siłę. I no tak jak my powiedzieliśmy, taka nasza siła w czym ona jest?
No tak.
Nie wiem, w upartości i w uśmiechu?
Chyba tak.
<laughs>
U, uśmiech, u, tak, uparty.
W takiej swobodzie chyba, prawda? Chyba, chyba tak.
Jak, jaki uparty jesteś ty?
Ale są, są pary bar, bar, bardzo barwne, są pary po prostu tak zabawne, cudownie ro-, roztrzepane, są pary bardzo sportowo takie nastawione właśnie na, na rywalizację, są pary barwno takie taneczne. Cudowne, właściwie każda, i ela-, elastyczne, ale każda para wnosi, wnosi ogromną, ogromną siłę i właściwie na tym chyba będzie, będzie polegała siła tego, tego programu.
Elastyczny.
Na razie to rywalizujemy sami ze sobą. <laughs>
Sami ze sobą. Zgadza się.
Ale ja nie czuję jakiegoś, jakiejś takiej presji i poczucia, że ja rywalizuję z kimkolwiek. Nie mamy tutaj przeciwników.
My nie mamy przeciwników. Oczywiście.
Czyli finał jest wasz.
Nie, oczywiście my z dużą pokorą podchodzimy, bo, bo faktycznie te trudności tych zadań, wydaje, które wydają się łatwe, one wcale nie są takie łatwe i, i, i z perspektywy nawet jakby znajomości siebie, ale wykonania jakby do tego zadania jeszcze, pokazuje trudność, ale każdy rywalizuje, bo każdy chciałby jak najwięcej czasu spędzić jakby ze sobą i to jest fajne.
E, tego nie mówimy.
I, i zobaczymy, ile nam będzie jeszcze dane tutaj zostać. Tyle, no, naprawdę jest fajny format programu, bardzo nam się podoba i, i te nasze znaki, które tutaj chcieliśmy znaleźć, to znaleźliśmy.